Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie u mnie na zegarze dziewiąta zero pięć, także to idealny moment, żeby zacząć testy nowości z Rossmanna. Będą to głównie kosmetyki marki A A, czyli ta seria All Day Long. Mam tutaj podkład, mam korektor, mam również inne produkty z A A, czyli bronzer i rozświetlacz, który gdzieś mi tam mignął i bardzo mnie zaciekawił. Wreszcie udało mi się je kupić, także dzisiaj to sprawdzimy, ale oprócz tego mam do przetestowania też kilka nowości z Eveline. Między innymi taką bazę Celebrity Skin, kojarzącą mi się z tą bazą z Charlotte Tilbury oraz produkty do ust. Także jeżeli jesteście ciekawi, co z tego powstanie, to koniecznie ze mną zostańcie, zaczynamy. I makijaż zaczniemy sobie właśnie od tej bazy z Eveline, to jest four in one Multitasking Glow Booster, czyli mamy tutaj lekki tint, bazę, rozświetlacz i efekt filtra w jednym. W środku mamy tutaj taki aplikator, również kojarzący mi się z Charlotte. I jest kilka odcieni, ja mam akurat zero jeden N, czyli taki dosyć jasny. Zobaczmy, jak zadziała. Oho, już widzę, że to jest taka gładziutka powłoczka, delikatnie perłowa. Ja bym to nazwała bardziej satyną niż perłą. I nałożę ten produkt tylko na połowę twarzy, żebyśmy mogli sprawdzić też potencjał tego podkładu z A A, jak on się zachowa bez żadnej bazy, bo ta z Eveline może mu zarówno pomóc, jak i zaszkodzić. Ale jeśli chodzi o bazę z Eveline, to ona kojarzy mi się właśnie czy to z Charlotte, chociaż Charlotte osobiście nie lubiłam, bo ona mi się na twarzy jakby tak ważyła, nie wyglądała ładnie. Natomiast ta baza również kojarzy mi się na przykład z tą bazą z Rimmela, z której bardzo długo korzystałam, aż mi się nie skończyła. No i też z tą bazą Catrice, chociaż baza Catrice jest taka jeszcze bardziej konkretna w konsystencji, to jest taka delikatna, świetlista powłoczka, co chyba nawet bardziej mi się podoba, bo jest to takie nienachalne, od razu wyrównuje też lekko koloryt skóry. No uważam, że twarz prezentuje się znacznie lepiej po mojej lewej stronie. Jest taka wygładzona, rozświetlona jednocześnie, wystarczyłby jedynie korektor tak naprawdę, żeby wyjść z domu. I jednocześnie też nie czuję żadnego obciążenia na twarzy, żadnej takiej mokrości czy lepkości, także super. Zobaczmy, jak sprawdzi się podkład i jak będzie leżał zarówno na gołej twarzy, potraktowanej jedynie pielęgnacją, jak również na tej bazie z Eveline. Nie mogę się sobie napatrzeć. No ale zobaczmy podkład. Podkład wybrałam nie w najjaśniejszym odcieniu, bo najjaśniejszy to był bodajże pięćset jeden i wydawał mi się w Rossmannie taki naprawdę dosyć rozjaśniający, więc wybrałam pięćset dwa Vanilla na własne ryzyko. Zobaczymy, czy ma to sens. Najwyżej rozjaśnię się korektorem, bo korektor wzięłam troszeczkę jaśniejszy. Ok, i ta wanilia wydaje mi się, że powinna się do mnie tutaj całkiem nieźle wpasować, bo ja, tak jak widzicie, jestem dosyć jasna, ale też nie taka turbo biała. Jeżeli nie będzie ciemniał, to jest nadzieja. Wydaje mi się, że ma szansę idealnie się wpasować. I to jest długotrwały podkład, który ma gwarantować do dwudziestu czterech godzin pełnego krycia z efektem naturalnego matu. No zobaczmy, jak z tym kryciem. Takie pierwsze wrażenie wcale nie jest takie kryjące. Znowu nałóżmy najpierw na połowę twarzy i sobie porównamy, jak to wygląda. Ja bym określiła ten podkład jako taki średnio po prostu kryjący, ale też bardzo gładki na twarzy, od razu to widzę.
Możliwe, że to w połączeniu z tą bazą, dlatego też za chwilę nałożymy go również po drugiej stronie. Czy ja bym to nazwała pełnym kryciem? Nie sądzę, ale wygląda bardzo gładko i w ogóle w połączeniu z tą bazą wygląda bombowo, tak świetliście, lekko jednocześnie. No ale krycie to jest średnie. Zobaczmy, jak to będzie prezentować się po drugiej stronie, gdzie nie ma tej bazy. W ogóle widziałam, że Bielenda wypuściła całą masę <laughs> różnych podkładów, jestem ich ciekawa, ale nie wiem, czy kupić wszystkie, czy któreś konkretnie Was interesują, dajcie znać. Ok, od razu Wam mówię, że przebijają moje piegi cały czas, także no to nie jest pełne krycie, to jest po prostu widoczne. Natomiast buzia jest niesamowicie gładka, też po stronie, gdzie miałam tylko pielęgnację. Wygląda to tak po prostu soczyście, gładko, też jest delikatny efekt błysku takiego satynowego. No po tej stronie mocniejszy, ale moja prawa strona wcale jakoś mocno nie odstaje. Nałóżmy teraz korektor z tej samej serii, to jest All Day Long w odcieniu pięćset Ivory, także będzie tutaj zdecydowanie jaśniej, tak przynajmniej mi się wydaje. Nie będzie to jakaś szokująca różnica, ale odcień korektora jest taki, jak lubię. Zobaczmy jak z kryciem, bo jest dosyć leciutki w konsystencji, więc wydaje mi się, że to krycie również nie będzie szokujące. Teoretycznie ma dawać pełne krycie do dwudziestu czterech godzin, ma zawierać kwas hialuronowy i skwalon, więc ma w jakimś stopniu pielęgnować, ale znowu nie jest to pełne krycie. Ja nie wiem, co tutaj A A pokićkało, no ale nie jest to produkt w pełni kryjący. Może się super będzie utrzymywać, tego tutaj jeszcze nie jestem w stanie przesądzić, ale pełnym kryciem absolutnie nie mogłabym nazwać ani tego podkładu, ani korektora. Chyba żebym nałożyła, wiecie, ze trzy warstwy, ale ja też nigdy tak podkładów nie nakładam na twarz, a na pewno nie w takich ilościach. Dołożę jeszcze odrobinę tego korektora, zobaczmy, jaki on ma potencjał budowania. No taki średni ten potencjał, bo widzicie, ja mam tutaj taką jakby plamkę zacienioną i ją są w stanie mi przykryć korektory na przykład takie jak Lamel, no ale w tym przypadku ona jakby cały czas przebija lekko i ja dzięki temu wiem, że to pełnym kryciem nie jest. Przypudruję twarz tym razem czymś sprawdzonym, czyli pudrem Huda Beauty w odcieniu Cherry Blossom Cake, dlatego że już na mojej twarzy dzisiaj zadziało się sporo nowego, więc tutaj będziemy przynajmniej łapać równowagę właśnie tym pudrem. Zobaczymy, jak się utrzyma zarówno ta baza, podkład, korektor na sprawdzonym pudrze. Zaskakuje mnie gładkość tych produktów, naprawdę pięknie się wtopiły w skórę, zupełnie nie podkreślają faktury mojej skóry, no po prostu wygląda to dosłownie jak druga skóra. Nie wiem, ile razy powiedziałam skóra, ale no po prostu warto, żebyście wiedzieli, że wygląda to turbo naturalnie. Może jak zdejmuję ten mat, to jakby krycie wydaje się być mocniej widoczne, bo kiedy ta twarz się świeciła, no to widziałam przebijające piegi, przebijającą tą kropeczkę, no ale przypudrowane Już się to tak nie świeci i wydaje mi się, że dzięki temu można by stwierdzić, że ten podkład i korektor to takie średnie krycie z plusem. Podstawa makijażu jest już gotowa, zrobiłam też na szybko brwi. Przejdziemy do bronzera z A A. Wybrałam odcień zero jeden Cool Bronze, a jest to satin bronzer, czyli taki matowy bronzer do konturowania twarzy według producenta. A dlaczego satynowy? No powiem Wam, że on ma w sobie taką jakby powłoczkę, która wydaje się być rozświetlająca, ale sprawdźmy to. Kolor też wydaje się być w porządku. No wydaje się być taki leciutki jak chmurka ten bronzer. I też kolor bardzo mi się podoba. Wydaje mi się, że teraz na tę porę roku będzie idealny. No i jest bardzo subtelny, przynajmniej ten odcień zero jeden. Chłodny, ale powiedziałabym, że nie przesadnie. Ja widzę tutaj taką lekką nutkę ciepłoty. I wydaje mi się, że on delikatnie rozświetla, przynajmniej taką delikatną powłoczkę rozświetlenia pozostawia, ale to nie jest perła, to nie jest zbroja. Jedynie to, co widzę, to przynajmniej aplikowane takim nie największym pędzlem nie rozkłada się aż tak chmurkowo. Muszę jeszcze czymś innym to teraz dotrzeć. Mam wrażenie lekkich takich właśnie prześwitów, plamek. Nie wiem, czy mi się to nie wydaje. Jeśli chodzi o róż, to nałożę coś spoza konkurencji. Skorzystam z tej paletki Judy Doll. Kupiłam ją na Hebe online. I to są takie idealne dla mnie odcienie różów do policzków. Kocham je. Użyję sobie mm, tego. Och, kocham ten kolor, powiem Wam, naprawdę uwielbiam takie odcienie na policzkach, chyba najbardziej ze wszystkich. No i pora na rozświetlacz. On też mnie zaciekawił, nie ukrywam, ma ładne opakowanie. I to jest Glass Highlighter, rozświetlacz z efektem tafli zero jeden Champagne Glow. W środku prezentuje się tak, trochę jak go zobaczyłam teraz na żywo po odpakowaniu, mam wrażenie, że może być za ciemny. Bo zobaczcie, kiedy nie odbija światła, to wydaje mi się, że może przyciemniać mnie dokładnie tak, jak w opakowaniu się przyciemniam. No ale zobaczmy, najpierw użyję takiego, wiecie, nie największego pędzla, a jak coś, to użyjemy większego, żeby to po prostu rozchmurkować. To jest taki odcień beżowego złota, bym powiedziała. Chociaż nie wydaje się być najciemniejszy, przynajmniej kiedy odbija od niego światło. Kiedy nie odbija, delikatna smuga przyciemnienia na moim policzku się pojawia. No niestety, bo myślałam, że właśnie ten odcień zero jeden będzie idealny, ale spróbuję go teraz, tak wiecie, jeszcze dorozcierać większym pędzelkiem, żeby przynajmniej ta tafla była mm, większa i bardziej równomiernie rozłożona, to wtedy to odbijanie ciemniejszą taflą jest po prostu mniej widoczne. No i okej, chyba teraz najgorzej nie jest, no ale znowu przez to, że taki lekki narzut przyciemnienia tutaj się pojawia, to ja będę miała wątpliwości, czy chcę nosić ten rozświetlacz na twarzy. Jeśli chodzi o paletkę cieni, nie mam niestety dzisiaj nic nowego, więc skorzystam też z bardzo fajnej paletki, którą zamówiłam na Hebe online. To jest Peripera paletka zero dwa. No to są po prostu takie, powiedziałabym, koreańskie kosmetyki, te dwie paletki, które Wam tutaj pokazałam i fajnie mi się sprawdzają. Skorzystam sobie najpierw z tego cienia, wypełnię tutaj przestrzeń ruchomej powieki, może też samą ruchomą powiekę.
żeby po prostu zaznaczyć oko, ale też bez przesady. I delikatnie wzmacniam to mieszanką tych dwóch brązów. Na środek powieki wklepię odrobinkę tego brzoskwiniowego błysku, a na górną i dolną linię wodną nałożę brązową kredkę z Huda Beauty. I tuszuję sobie rzęsy, używam brązowej maskary Long Lash Era od Max Factora. I makijaż oczu błyskawicznie gotowy. Przechodzimy do ust, a tutaj mam do przetestowania między innymi najnowszą pomadkę z Eveline. To jest pomadka Satin z serii Celebrity Lips w odcieniu czterysta Halo. Uważam, że kolorek całkiem ładnie się zapowiada, ale nałożę chyba konturówkę. I to będzie konturówka ze Stars from the Stars w odcieniu Kiss Me, ale obrysuję nią tylko same kontury ust. I wypełniam tą pomadką. Jestem ciekawa, jak wypadnie na ustach, bo to jest chyba taki dosyć chłodny kolor. Tak, to jest taki chłodny beż. Jeszcze nie taki bardzo siny, ale zdecydowanie jest to nude bez żadnych ciepłych tonów. Ja kiedyś szukałam takich kolorów i wszystkie były zazwyczaj za rude, za brązowe, a ten przynajmniej, wiecie, ma taki ton, że nie będzie zarzucał mi zębów, więc super. Ale dołożę jeszcze na to błyszczyk, też nowość z Eveline, prezentująca się tak. Ten błyszczyk jest taki, wiecie, niebiesko-fioletowy, ale zobaczymy, czy on reaguje na pH. Mam nadzieję, że moje usta nie staną się automatycznie malinowe. Okej, to jest taki gęstszy olejek, też z przyjemnym aplikatorem, który jest właśnie taki troszeczkę bardziej objętościowy i bardzo ładnie nabłyszczył mi usta, ale posmak jego jest taki troszeczkę oldschoolowy, jak taka pomadka mojej mamy. Okej, moi drodzy, także makijaż mogę już uznać za skończony. Prezentuje się bardzo solidnie, muszę przyznać, więc mam nadzieję, że też dobrze się utrzyma. Mam poczucie po prostu zrobionej takiej dobrej tapety, więc na pewno wpływa na to podkład, korektor oraz ta baza z Eveline po mojej lewej stronie. Także jestem ciekawa, jak się to utrzyma i z której strony lepiej. Na razie możecie dać mi znać, która strona wygląda lepiej. A zaczynając od początku, czyli od tej bazy Eveline właśnie, no to muszę przyznać, że tutaj konsystencja pozytywnie mnie zaskoczyła, dlatego że nie jest to baza lepko obciążająca, rozświetlająca, ale wiecie, taka tłuszcząca twarzy. Do niej nie będą przyklejały się żadne włoski, pyłki latające w powietrzu, bo ona właśnie dla twarzy jest neutralna. Ona się po prostu wtapia w skórę, pozostawia blask, ale w żaden sposób nie zwilża tej skóry, ani w żaden sposób jej nie wylepia, nie wytłuszcza. Także pod tym kątem super i faktycznie wygładza. Jeśli chodzi o podkład i korektor, tutaj muszę przyznać, że konsystencja i kolor mi się podoba, natomiast absolutnie nie mogę zgodzić się z tym, że są to produkty w pełni kryjące. To nie jest pełne krycie.
Pomimo tego, że nałożyłam po jednej warstwie tych produktów, a jeśli chodzi o korektor, to tutaj były dwie, no to nie mogę określić tego pełnym kryciem. Ja bym to określiła jako krycie pięćdziesięcio do sześćdziesięcioprocentowe, także w porządku, ale absolutnie nie jest to stuprocentowe. Natomiast dla mnie liczy się najbardziej to, co w nazwie, czyli all day long, żeby to się utrzymało przez cały dzień. Także jestem no, dobrej nadziei, ale jak to będzie w rzeczywistości, to się okaże wieczorem. Na pewno bardzo ładnie wyglądają na tym produkty do modelowania, chociaż delikatnie mam wrażenie, że ten bronzer A A się wyplamił, chociaż nie mam takiej stuprocentowej pewności, może sobie coś uroiłam, ale mam wrażenie, że tak jakby nie mogłam go rozetrzeć tutaj przy skroni i że tutaj jest delikatnie plamisty. Z drugiej strony wygląda to lepiej, tutaj mam takie przebarwienie, więc to wygląda jak plama, ale to nie jest plama, to jest przebarwienie, ale nawet to przebarwienie mi, wiecie, przebija spod podkładu, więc to oznacza, że to krycie stuprocentowe nie jest tym bardziej. Rozświetlacz dla mnie trochę za ciemny, także mam wrażenie, że no, jest tutaj ten ton złota trochę dla mnie za ciemny w kontekście odcienia zero jeden. Liczyłabym na coś jaśniejszego, bardziej neutralnego w tym podtonie kolorystycznym. Natomiast dramatu nie ma. Jeśli chodzi o usta, tutaj jestem zaskoczona tym odcieniem beżu, że jest taki chłodny, ale nie wpada, wiecie, w żadne konkretne tony, ani w fioletowe, ani w oliwkowe. Jest to właśnie taki czysty, chłodny, delikatnie szarawy nude i to jest coś, czego kiedyś szukałam, nie udało mi się tego znaleźć, znalazłam to dzisiaj, mam to na ustach. Natomiast ten chłodny ton już nie jest aż tak bardzo widoczny przez ten błyszczyk, który nałożyłam, który delikatnie mam wrażenie, że zmienia odcień z niebieskiego na taki bardziej różowy. Także to tyle, moi drodzy, na ten moment. Spotkamy się wieczorem na ostatecznym podsumowaniu trwałości i zobaczymy, jak to się utrzyma. Dobra, moi drodzy, wracam do Was na podsumowanie. Jest godzina osiemnasta zero osiem, więc ten makijaż aplikowałam jakieś dziewięć godzin temu. Teraz zbieram się na spotkanie, także już później nie będę prawdopodobnie miała szansy podsumować tego filmu. I tak się to prezentuje właśnie po całym dniu noszenia bez poprawek oprócz ust. Usta reaplikowałam sobie teraz trochę nieudolnie, ale stwierdziłam, że pokażę Wam, jak wygląda ta pomadka solo, dlatego że no, wcześniej nałożona na konturówkę, później nałożyłam na to błyszczyk. Nie było to super trwałe, bo zdążyłam zjeść śniadanie i już nic na ustach nie zostało, więc postanowiłam, że teraz pokażę Wam ją solo. Tak się prezentuje, fajnie współgra z moją stylówką, bo w międzyczasie się przebrałam. No a jeśli chodzi o makijaż twarzy, uważam, że pozostał nieruszony tak naprawdę, utrzymuje się super. Zarówno korektor, jak i podkład. I jeśli chodzi o te dwie strony, to wydaje mi się, że ta jest trochę bardziej glowy, ale tak trochę artificial glowy. To znaczy, że widzę tutaj taki bardziej satynowy blask, bardziej taki kontrolowany niż po prawej stronie. Po prawej stronie wygląda to trochę bardziej jakby naturalnie w kontekście błyszczenia.
Tutaj po prostu widać, że ta skóra mocniej mi przebija i że nie ma właśnie takiej satynowej poświaty na niej. Także dajcie mi znać, czy mieliście do czynienia z tymi produktami, jak Wam się sprawdzają. Ten podkład podoba mi się też pod kątem nieciemnienia. Nie zauważyłam, żeby on ściemniał w ciągu dnia. Czasami te długotrwałe podkłady potrafią zmienić swój kolor i później czuję się, jakbym miała na twarzy maskę. Tutaj pozostało to w odpowiednim kolorze. Nie mam wrażenia, że odcinają mi się dłonie. <laughs> Tutaj wiecie, kiedy przykładam je na wysokości twarzy, więc ten makijaż jest spójny z resztą ciała. No i nawet ten kolor, mimo tego, że nie najjaśniejszy, myślę, że jak najbardziej dla mnie do użytku, więc cieszę się, że wybrałam sobie ten kolor, bo pewnie gdybym zamawiała online, wybrałabym odcień najjaśniejszy i pewnie byłby troszkę za jasny. Także fajnie, że A A stworzyło taki odcień podkładu, który przyda się bladziochom i że ta pięćset dwa nie jest zbyt żółta, bo teoretycznie jest to kolor wanila, ale nie czuję się, wiecie, jak w takiej pomarańczowej masce. Także to wszystko na dzisiaj. Serdeczne dzięki za uwagę. Widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Buziaczki, pa, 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 pa.